No dobra, moi kochani, to tak, generalnie mam jeszcze osiągnięcie do dokończenia, które polega na tym, że muszę dwie osoby uderzyć po tym, jak złapie ich mój pies. Więc generalnie raczej łatwo, to jest formalność. No i co? No i zrobimy to i będziemy mieli z głowy tak naprawdę, jeśli chodzi o tą postać. I co ja sądzę o tej postaci? Ostatecznie powiem wam, że nie jest tak źle, jak mi się wydawało. Bo na początku tak mi zareklamowaliście tą postać, że jest totalnie beznadziejna. Nie jest tak źle, jak mi się wydawało, wiecie? Da się nią grać. Bo sprzedaliście mi tą postać jako najgorszą postać z możliwych. A da się nią zagrać. No wiecie, szału nie ma, ale da się zagrać, co nie? Szału nie ma, ale są gorsze. Dobrze powiedziane, Green Redsie.
Ah, like old
Dobra, no i zaczynamy. Władca piesełów, tak się potocznie nazywa ta postać. Skażona O, trzy geny. Ej, te trzy geny są centralnie koło tego. Koło mnie plus ten główny.
Finally a rat. Come back! Catch.
Kurde, no wydawało mi się, że tak blisko nie jestem, a jednak. Dobra, będzie jeden.
Good work. Extra chum for you after.
Jeden zmachnięty. Pali wszystkie palety jak dzikus. Że też ich tu było tak dużo? Już dwóch gonię naraz.
Dobra, no są trochę męczący. No i pierwszy powieszony.
Like a worm.
A, zrobili tego gena tam.
Find me a rat. Hurry!
Dobra, no nic, chodźmy zobaczyć jak...
Find me a rat.
Nie chcę mi się iść do nowego gena na samym końcu.
Return!
Dobra, trzeba jeszcze jednego gościa złapać za pomocą komendy łapania psa. Chodź tu, chodź tu, cymbałku. No dobra, no jest trochę męczący, nie powiem. Akurat ten jest bardzo męczący, bo to widać, że jakiś bardziej ogarnięty. Dobra, do piwnicy ją dam, to se przemyśli temat. Tutaj będzie mi lepiej się myśleć.
Stop your whining. Fight.
No robią mnie jak chcą, że tak powiem. Lepsza ekipa się trafiła i...
Find me a rat.
Nie ta komenda!
Dobra, chyba osiągnięcie zrobiłem. O kurde! Nie wierzę, prawie osiągnięcie zrobiłem. Gdyby nie to, że się wyrwał w dziwny sposób. Ajajaj, szkoda. Szkoda, prawie osiągnięcie byłoby zrobione.
Enough theatrics.
W ogóle zapominam, że mam inne te perki, ja widzę ich. Że jak powiem, że mam barbecue and chili, ja tak miałem przez chwilę taką zawiechę. Czemu ja ich widzę? No przecież. I osiągnięcie zrobione, myk. Czemu ty przez to nie przeskoczyłeś, piesełku? Chodź tu! Dobrze. Nie ma takiego uciekania przed piesełkiem Bladeusza. I tak im dobrze idzie. Dużo już mają. Tego cwaniaka trzeba, on jest najgorszy, bo to straszny cwaniak jest. No. Chodź tu, cymbałku. Ładnie pies ugryzł.
You are a worthy companion.
Nie ma takiego uciekania. Co ty robisz w ogóle? Ładnie, idealnie wręcz. Ten pies w niego wleciał, co nie?
Extra bones for you.
Ja myślałem, że on może mieć, ale jakoś tak myślałem, że może jak pies ugryzie, to to nie działa, ale jednak działa. No dobra.
Loyal one, aren't you?
Powisisz se drugi raz, to ci to dobrze zrobi. Chodź tu! No właśnie, pieseł ma na ciebie chrapkę! Patryk Wisionek, dzięki za 3 miesiące oraz Patryk Koza, dzięki za 38 miesięcy! Pozdrawiam was cieplutko! No nie ucieknie się od piesełka! Oj nie, nie!
You're the best.
Pieseł jest wygłodniały! Pieseł chce krwi!
Do takiego zaatakowywania w kozi róg to pieseł jest wyborny wręcz. Powiem wam. Dobra, powiesimy cię. Chodź. Chodź, powiesimy cię. Ten pieseł dobry jest? No właśnie, no jak spoko jest ten pieseł, proszę przyznać.
Fine.
Akurat ciebie nie chciałem. Tego drugiego cwaniaka chciałem. O, a tego chciałem właśnie. Tamten to w sumie mi rybka. No właśnie, tego cwaniaka chciałem. Ale w sumie jak jest tu drugi obok już. No i się skończyło. Co tam? Zabij. Przykro mi, cwaniaczku. Cwaniakowałeś i tak cwaniakowanie kończy się śmiercią od pieseła. No. I skończyło się cwaniakowanie. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Koniec. No. Ale jeśli chodzi o tego mordulca, to by było na tyle.